Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółć. Na tę chwilę mamy informację o progresie Rosjan w okolicach Bachmutu. Ukraińskie jednostki wycofały się z, Bogdan- z Bogdanówki celem skrócenia frontu. Co by nie mówić, jest to logiczne rozwiązanie. Po zdobyciu Iwaniwska ta wioska stała się bardzo wysuniętą pozycją, a Czasów Jar jest dużo lepiej ufortyfikowany. Rosjanie wyprowadzają natomiast kolejny atak, tym razem na północ od Bachmutu, w rejonie Siewierska. Tak jak mówię wielokrotnie, celem jest w tej chwili jak największe związanie przeciwnika. W tej chwili główny kierunek natarcia znajduje się właśnie na zachód od Bachmutu. Chodzi oczywiście o ten Czasów Jar. I teraz Ukraińcy mają dylemat, bo jednostek nieskończonych nie mają. Jak zaczną wysyłać posiłki w okolice Siewierska, to ryzykują upadkiem Czasów Jaru. A i tutaj nie mają za dużo sił. Upadek Czasów Jaru z kolei oznacza obejście Siewierska od południa i utworzenie kotła. Na tę chwilę najlogiczniejsze byłoby wycofanie się na drugą linię obrony. I w tym miejscu, z tym, że wszyscy znamy rozkazy z góry, ani kroku w tył. Choć ta góra też ma pewne problemy ostatnio z posłuszeństwem, a Amerykanie, czyli faktyczni rządzący, mówili już od jakiegoś czasu, że Ukraina będzie musiała wycofać się w kilku miejscach. Mamy nowe fakty w sprawie ataku pod Moskwą. Mianowicie zamachowcy byli powiązani z terrorystami w Turcji. W wyniku współpracy służb rosyjskiej i tureckiej rozbito już jedną komórkę pod Istanbułem. I nie była to jakaś mała komórka, a dobrze zorganizowany wydział, będący swego rodzaju obozem treningowym dla przyszłych zamachowców. Terroryści zresztą planowali przeprowadzić zamachy w tym kraju. Także na tę chwilę wszystko wygląda na to, że to jest jednak państwo islamskie, choć jak mówiłem w poprzednim filmie, państwo islamskie, a przynajmniej jego komórki w byłym Sojuzie, współpracują z wywiadem ukraińskim. Co ciekawe, po tym zamachu Francja wprowadza stan wyjątkowy. Co prawda wiadomo, ci terroryści w, w tyłku mają granicę. Skoro komórka odpowiedzialna głównie za Afganistan mogła zaatakować Moskwę, to czemu nie Paryż? Choć mi się osobiście wydaje, to bardziej pretekstem do usunięcia protestujących rolników, którzy nadal tam są, ale no nie łamią francuskiego prawa. Mieliśmy już proces na tę chwilę. Mamy dla nich tylko kolonię karną, ale do powrotu kary śmierci to już się przyłączył nawet Miedwiediew, więc kto wie. To, co mnie jednak uderza w naszych mediach, to komentowanie stanu zdrowia tychże zatrzymanych. Bo co prawda najprofesjonalniej rosyjskie służby się nie zachowały, jednemu z napastników obcięto ucho i kazano zjeść, no ale umówmy się, oni zabili sto pięćdziesiąt osób, kwestia śladów pobicia to też coś, do czego bym się nie czepiał.
W końcu jakoś musiano ich zatrzymać, a to, że ich nie zastrzelono, to nie oznacza, że nie stawiali oporu. No ale jak się nie ma do czego przyczepić, no to trzeba sobie coś znaleźć. Choć oczywiście ja bym tej sprawy na miejscu naszych mediów po prostu nie ruszał, bo fanatycy islamscy to coś, co jest obecne także i na Zachodzie. A i u nas mamy coraz więcej różnych pakoli i innego tałatajstwa. Kto wie, czy u nas za chwilę nie będzie czegoś podobnego. Kolejną ciekawą rzeczą są twierdzenia kilku zachodnich władz, w tym amerykańskiej i brytyjskiej, że zamach to wina tylko i wyłącznie państwa islamskiego i żeby Putin nie łączył tego z Ukrainą. Po pierwsze, co on robi w swoim kraju, to jego sprawa. Może to łączyć z reptilianami. Po drugie, biorąc pod uwagę, że Ameryka nie jest w ogóle stroną śledztwa, to skąd oni mogą mieć w ogóle jakąś pewność? No i po trzecie, winny się tłumaczy, a w tym przypadku zwraca na siebie niepotrzebną uwagę. Bo przypomnę, ambasada U S A w Rosji ostrzegała swoich obywateli przed groźbą zamachu. Co więcej, nawet teraz się niejako do tego znowu przyznali, do posiadania informacji o tym zamachu. Bo na pytanie, czemu nie przekazali takiej informacji, rzecznik Białego Domu stwierdził, że U S A nie uważa tego za konieczne, a jakby Rosja posiadała dane o możliwym zamachu w U S A, to też by ich nie poinformowali. A zatem skoro wiedzieli, a teraz mówią, żeby Putin nie wiązał tego z Ukrainą, no to sami dolewają oliwy do ognia. Zwłaszcza, że nie minęły nawet dwa dni. Przypomnę, że śledztwo w sprawie Nord Streama już się ciągnie ponad rok. Uczestniczy w nich kilka państw, a nadal nikt nic nie wie, a tutaj śledztwo na dobrą sprawę nawet nie ruszyło. Trzymać języka za zębami nie może również Budanow, który w wywiadzie stwierdził, że cieszy się ze śmierci tylu Rosjan i zapowiada, że takich ataków terrorystycznych w Rosji będzie więcej. I weźcie mi powiedzcie, że on nie jest ruskim agentem. Jeśli chodzi o odpowiedź, to na tę chwilę Rosjanie kontynuują ataki lotnicze. Zniszczono chociażby największy na Ukrainie, jak i w całej Europie magazyn gazu w obwodzie lwowskim. Zaatakowano również siedzibę główną Urzędu Bezpieczeństwa w Kijowie. W ruch poszły kolejne nieużywane dotychczas rakiety Cyrkon i są to najnowsze pociski rosyjskiej produkcji. Wystrzelone zostały z Krymu do Kijowa, przeleciały przez trzy minuty, także ktokolwiek siedział w tym budynku, zapewne wyparował. Dzisiaj mamy na Ukrainie święto S B U, także prawdopodobnie odbywało się tam jakieś spotkanie. Godzina ataku też była dosyć nietypowa jak na Rosjan, bo około dwunastej, więc też mało kto się pewnie tego tam spodziewał. Czasu na reakcję za dużo zatem nie mieli, także no straty są prawdopodobnie całkiem wysokie.
Zełenski próbował znowu gadać o cywilnej infrastrukturze zniszczonej przez Rosjan, ale samo S B U przyznało się, że to był ich budynek. Możliwe, że i oni mają już dosyć propagandy sukcesu, skutkującej potem oczekiwaniami niemożliwymi do spełnienia. O ile Rosjanie nie są jacyś sentymentalni. Dobra. Przy okazji znowu rakieta wkroczyła na nasze terytorium, po czym zawróciła, biorąc pod uwagę, że cele były ulokowane między innymi w obwodzie lwowskim, no to nie ma co się dziwić. Oczywiście Radziu już próbował jakiejś prowokacji i się skompromitował, bo wezwał na dywanik rosyjskiego ambasadora, a on nie przyszedł. Zresztą sam Andriejew akurat tutaj bardzo logicznie to wytłumaczył. Mianowicie strona polska nie przedstawiła żadnego dowodu na to, że ta rakieta w ogóle się na terenie Polski pojawiła. Całe zamieszanie powstało mianowicie w oparciu o ukraińskie dane. Biorąc pod uwagę, że w poprzednim przypadku też nie byli w stanie nawet dostarczyć dowodu na wlecenie pocisku, no to co się dziwić, że z tłumokami nie chce mu się gadać. Tak jak mówię, cel blisko granicy, rakieta manewrująca, no to lata szybko, więc kółka dosyć duże zatacza. Wleciała podobno na trzydzieści dziewięć sekund, no także sprawy nie ma. Szkody nie stwierdzono, a co może teraz Sikorski nawet zrobić? Zerwać stosunki dyplomatyczne? Tak jak mówię, w niektórych sprawach trzeba po prostu wiedzieć, kiedy milczeć, bo można się tylko skompromitować. Podobnie kompromitują się eksperci z telewizorni, chociażby mówiący, że jest to jakiś test ze strony Putina czy coś. On nie musi nic testować, to, że nasza władza to idioci, wiadomo od lat. Przynajmniej tutaj są uczciwi. W to, że na to nie zareaguje, też wiadomo, no bo tak jak mówiłem, tu nawet poszkodowanych nie ma, a naruszenie nie było umyślne, nawet jakby chcieli interweniować, to nie mają podstaw. Ukraina zamierza wybudować jeden wielki cmentarz wojskowy pod Kijowem dla wszystkich, którzy zginęli w obecnej wojnie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest się czym chwalić. Zresztą ilość pieniędzy na to przeznaczonych też mocno zastanawia, bo podobno ma być to pięćdziesiąt milionów dolarów, a to ma być taki bardzo duży kompleks z mauzoleami, muzeami i kandydaturą pewnie na listę UNESCO. Także nie wiem, czy nie skończy się po prostu na wzięciu pieniędzy. Zresztą ten pomysł nie jest nowy, pojawił się jeszcze w dwa tysiące czternastym. Wiadomo, zrobimy całe centrum, potem będziemy zwozić wycieczki i karmić dzieciaki propagandą. Jakoś dziwnie mi się to kojarzy z czasami sowieckimi, gdzie też mieli mauzolea wszystkie. Jeszcze niech po śmierci postawią Zełenskiemu i będzie kompleks. I będzie komplet. Niby tak mówią, że wcale nie są tym ruskim mirem, ale jak przychodzi co do czego, to to wspólne dziedzictwo jednak wychodzi.
Mołdawia zamierza wydalać uchodźców z Ukrainy. Kraj ten ma największą ich ilość w stosunku do ogółu mieszkańców. Z jednej strony pomagają w ten sposób Ukrainie, z drugiej strony w tym roku mamy tam wybory. Uchodźcy też są tam gorącym tematem. W O N Z stało się coś niespodziewanego. Mianowicie przeszła rezolucja w sprawie Izraela. U S A wstrzymało się od głosu, zatem Izrael będzie teraz zmuszony do zawieszenia broni na czas Ramadanu, pod groźbą sankcji. I na ten moment to O N Z może spokojnie nałożyć wszelkiego rodzaju sankcje, włącznie z ekonomicznymi, i raczej nie sądzę, by przy zgodzie tak naprawdę no całego teraz świata można było je jakoś sprawnie obejść. Co więcej, mimo że Amerykanie wstrzymali się od głosu, to ichniejsza dyplomacja wezwała jednak do zawieszenia broni i stwierdziła, że reakcja tego kraju na kryzys jest zbyt gwałtowna. Może to i niewiele, ale jeszcze niedawno wszyscy byli pewni, że U S A nie zostawi swojego bliskowschodniego pana na pastwę losu, a jednak. Jak widać, nawet w Ameryce mośki nie są tak silne, jakby się im wydawało. Zresztą na tę chwilę Netanyahu nawet zagroził, że jak U S A nie zawetują rezolucji, to Izrael zerwie z Waszyngtonem stosunki dyplomatyczne. Ja nie chcę nic mówić, ale to Stanom by akurat wyszło na dobre. Oczywiście ten rząd się nie ugnie. Pytanie tylko teraz, jak szybko wejdą do gry te sankcje. Bo ja jednak tak koniec końców obstawiam taki scenariusz konfrontacyjny. Sankcje, protesty, potem wojna domowa. Już w zeszłym roku o mało co nie doszło do rozlewu krwi, a społeczeństwo izraelskie jest bardzo podzielone. Z drugiej strony kompleks militarno-przemysłowy również by przyjął taką informację z zadowoleniem. Jak Ukraina się skończy, to będzie gdzie broń sprzedawać, zwłaszcza że wśród syjonistów jest sporo bogatych ludzi, więc na wojnę żałować nie będą. Nawet w Ameryce duża część senatorów się odwraca od całego tego towarzystwa. I to też jest pewna nauczka. Najpierw mieliśmy Ormian z Karabachem, teraz Izrael. Opieranie całej swojej polityki na założeniu, że nasi bracia skądś tam nam pomogą, no jest błędem. W końcu amerykańscy starsi w wierze nie pomagali swoim braciom nawet w czasie drugiej wojny światowej i Holokaustu. A to akurat niespecjalnie im teraz grozi. Już nie mówiąc, że i ten naród to tak średnio jest narodem, bo poza wspólną religią, która też występuje w wielu odmianach i rzekomo wspólnym pochodzeniu datowanym na dwa tysiące lat w przeszłość, to ich więcej dzieli niż łączy. Samo to państwo to od początku poroniony pomysł, z czasów, gdy brednie o różnych rasach ludzkich były jeszcze w modzie. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat jakoś udawało im się egzystować, ale w sytuacji, w jakiej są, no to jeden większy błąd i po Izraelu.
A ta iluzja wielkości na pewno też im nie pomogła. Czy Izrael przetrwa jako państwo? W jakimś stopniu pewnie tak. Choć jak mówię, wojna domowa to teraz jak dla mnie jest pewnik w najbliższych latach. I emigracja części nosaczy z powrotem do Europy również. A przypomnę, że z jakiś milion z nich to ma w ogóle polskie paszporty, jakby komuś mało było różnorodności w Polsce. Ale jest jeszcze nadzieja pewna dla Izraela, dokładnie w Donaldzie Trumpie. Bo obecny kandydat na głowę państwa jasno stwierdził, że Izrael ma prawo do bombardowania Palestyny. Tak jakby ktoś twierdził, że Trump jest spoza systemu. Oczywiście do wyborów jeszcze trochę czasu, a od elekcji do faktycznego objęcia władzy też jeszcze trochę upłynie, zatem Izrael musi wytrwać jeszcze no, trochę niecały rok. Choć też trzeba przyznać, że Trump wiele rzeczy mówi, a robi co innego. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.